Robert Cheda, witam Państwa na kanale Jana Pińskiego. Jestem oficerem Agencji Wywiadu w stanie spoczynku, ale także jak Państwo obywatelem kraju bardzo zafrasowanym i zbulwersowanym, ale przede wszystkim zmartwionym stanem naszego państwa. Chciałem, chcę dziś porozmawiać o skutkach radosnej twórczości ziobrystów, bo moim zdaniem przez ostatnie cztery lata, a poniekąd i dziś, żyjemy na stopie nielegalnej, czyli w nielegalnym kraju. Absurd, absurd, ale z bardzo poważnymi skutkami prawnymi i to nie tylko potencjalnymi, ale rzeczywistymi. Jaką mamy sytuację? Otóż e, taśmy pana Tomasza Mraza e, są dowodem e, nie tylko korupcji, defraudacji, a więc złodziejstwa ekipy Ziobry. E, To jest symptom e, zjawiska, raczej fenomenu dużo groźniejszego, bowiem na, do opinii publicznej docierają informacje o nielegalnym finansowaniu kampanii wyborczych tak zwanej Sprawiedliwej Polski. A według danych ogłoszonych przez Ministerstwo Sprawiedliwości, przez pana ministra Bodnara, który to zmapował dokładnie, dwieście dziesięć milionów z około dwustu pięćdziesięciu milionów środków Funduszu Sprawiedliwości zostało przeznaczone na nielegalne wsparcie, czy też prowadzenie nielegalnej kampanii wyborczej, politycznej Sprawiedliwej Polski w okręgach wyborczych, w których startowali ziobrzyści. Ziobrzyści, tak. A e, odzywają się głosy, ale też jest to głos przede wszystkim oficjalny Ministerstwa Sprawiedliwości, że pan Adam Bodnar wystąpi z wnioskiem do Państwowej Komisji Wyborczej o sprawdzenie tej sytuacji pod kątem konstytucji i ordynacji wyborczej, co niesie właśnie owe, <clears throat> przepraszam, daleko idące konsekwencje prawne. Bo jeśli kampania wyborcza ziobrystów była nielegalna, to same wybory dwa tysiące dziewiętnastego roku do parlamentu, czyli akt głosowania na nich w sensie mandatów poselskich i wyboru ich do Sejmu, był nielegalny, nieuprawniony, niekonstytucyjny, czyli zarówno ich udział w wyborach, jak i głosy oddane na nich są nieważne, są nielegalne. Zjednoczona Prawica, idąc tym tokiem myśli, nie wygrała zatem wyborów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo po prostu wybory nie odbyły się i są, ich wyniki są nieaktualne, bo nielegalne. Co za tym idzie, Zjednoczona Prawica nie miała takiej większości sejmowej, e, którą e, podawała, ale też nie powołała zatem legalnego rządu na czele z Mateuszem Morawieckim. Przypomnijmy, w wyborach parlamentarnych do Sejmu w dwa tysiące dziewiętnastym roku wybieraliśmy czterystu sześćdziesięciu posłów i stu senatorów. Senat e, odłóżmy z tej wyliczanki, bo nie jest e, tak istotny. Natomiast w wyborach do Sejmu, zgodnie z informacją P K W, PiS, czyli także Sprawiedliwa, politycy Sprawiedliwej Polski startujący z listy wyborczej PiSu uzyskali dwieście trzydzieści pięć mandatów, z czego dokładnie osiemnaście mandatów Sprawiedliwa Polska. Ale gdyby te mandaty Państwowa Komisja Wyborcza uznała za nielegalne w konsekwencji nielegalnej kampanii wyborczej, to e, zjednoczona, tak zwana Zjednoczona Prawica startowałaby z pułapu dwieście siedemnastu mandatów. Ja przypomnę, że Koalicja Obywatelska zdobyła wówczas sto trzydzieści cztery mandaty, S L D czterdzieści dziewięć, P S L trzydzieści, co daje łączną liczbę dwieście trzynastu mandatów. Konfederacja jedenaście mandatów. Ale PiS, proszę zauważyć, w wyniku śmierci, w wyniku buntów, ja przypomnę słynną piątkę Kaczyńskiego, kończył kadencję, a więc PiS i e, kończył kadencję z dwieście dwudziestoma siedmioma posłami, a licząc od pułapu dwieście siedemnastu posłów, który wskazałem po zdelegalizowaniu mandatów Sprawiedliwej Polski, czyli kończył dwieście dziewięcioma posłami. Czyli z tego wynika, że nie miał um, większości parlamentarnej już od dwa tysiące dwudziestego roku, bo wtedy nastąpiły ostatnie frondy, czyli albo rządziłby e, rząd mniejszościowy, albo po prostu opozycja jakakolwiek, e, byle zjednoczona, wyraziłaby, przegłosowałaby wotum nieufności wobec rządu Morawieckiego i mielibyśmy do czynienia z przyspieszonymi wyborami. Myślę, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a więc rok wcześniej od konstytucyjnej daty.
Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że mm, przykładem konsekwencji są sędziowie dublerzy i w ogóle radosna twórczość Ziobry w systemie wymiaru sprawiedliwości. Otóż sprawa sędziów, przy, kiedy wynikła sprawa sędziów dublerów i całkowicie nielegalnych tych izb sędziowskich, struktury wymiaru sprawiedliwości nielegalnego z punktu widzenia Konstytucji Rzeczpospolitej, ale także prawa europejskiego, to cały system powoływania nie tylko sędziów dublerów, ale zwykłych sędziów <clears throat> sądów powszechnych okazał się nielegalny. W związku, nielegalny. W związku z tym prawnicy, konstytucjonaliści, ale też Naczelna Rada Adwokacka, stowarzyszenia zawodowe sędziów, prokuratorów ostrzegały przed katastrofalnymi skutkami prawnymi. Bo też jeśli a, wymiar sprawiedliwości, sądy dokładnie działają nielegalnie, bo są obsadzone przez nielegalnych sędziów, to ich wyroki w sprawach cywilnych, karnych, administracyjnych są po prostu podważalne, bo są nieważne. I teraz, a, a co jeśli Państwowa Komisja Wyborcza, a za nią Sąd Najwyższy uznają wyniki ziobrystów, czyli ich mandaty uzyskane w dwa tysiące dziewiętnastym roku za nielegalne i niebyłe? Otóż e, przez cztery lata pomiędzy dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym trzecim rokiem Polska funkcjonowała zatem nielegalnie. Żyliśmy w nielegalnym państwie, żyliśmy na stopie nielegalnej. Wszystkie ustawy, uchwały Sejmu były nielegalne i są nieważne. Podobnie całość e, machiny funkcjonowania rządu. I tu nie chodzi jedynie o arytmetykę wyborczą, sejmową, tryb powołania, o którym mówiłem, rządu, czyli o liczbę mandatów, a chodzi o nielegalną działalność w Sejmie fałszywych posłów, a nie, nie formalnie PiSu, a praktycznie suwerennej wówczas Polski, czyli ziobrystów. To byli oszuści, którzy udawali posłów. Czyli wszystkie głosy oddane przez nich w czasie głosowań, podpisy nad projektami poselskimi, I każdy rodzaj działalności w Sejmie był przez cztery lata nielegalny. <clears throat> Wszystkie ustawy, uchwały były nielegalne, bo oni je podpisywali. I a, zatem całość prac Sejmu jest nieważna. Czteroletni owoc pracy Sejmu. Sam ich udział we wszystkich komisjach jest dyskwalifikujący i dyskwalifikuje wszystkie rezultaty prac ze względu na, jak to mówią prawnicy, wadliwy tryb ich podejmowania z udziałem przestępców, kryminalistów podszywających się pod wybrańców narodu, czyli pod obieralnych, wybieranych przez nas posłów Sejmu R P. A, a więc Ziobrowie, Wosiowie, Romanowscy jako posłowie zostali także delegowani przez większość, teoretyczną większość sejmową do Rady Ministrów. Z tego wynika, że mieliśmy nielegalne Ministerstwo Sprawiedliwości, na czele którego stał Ziobro i obsadzali ziobryści, nielegalni posłowie. Mieliśmy także, z tego wynika, nielegalną prokuraturę generalną. Ale cała Rada Ministrów wadliwie powołana też była nielegalna. <clears throat> Grozi nam więc niesamowity chaos prawny oraz instytucjonalny. To jest kryzys konstytucjonalny. Przez cztery lata Polska nie miała legalnej władzy. Sejmu, aparatu władzy wykonawczej, zarówno centralnej w postaci rządu, jak i a, terenowej w postaci wojewodów. Administracja była skierowana nielegalnie i nielegalne ustawy podpisywał Andrzej Duda. A jeśli Polski, jeśli Polski faktycznie przez cztery lata nie było jako podmiotu, to niestety na tym nie koniec, bo cztery lata Polska nie istniała na arenie międzynarodowej. Mieliśmy nielegalny M S Z, powołujący nielegalny aparat dyplomatyczny, w tym ambasadorów, ale to jeszcze pół biedy. Wszystkie traktaty, które zawieraliśmy przez cztery lata, umowy polityczne, gospodarcze, wojskowe, podpisywane przez Morawieckiego bądź jego ministrów, a, takich jak Błaszczak na przykład, czyli minister obrony, nie istnieją formalnie. Tak samo jak e, nie istniał i jest do podważenia głos Polski we wszystkich głosowaniach O N Z u, w decyzjach Unii Europejskiej, NATO, wszystko, co zadziało się z naszym formalno-prawnym udziałem. Z punktu widzenia prawa międzynarodowego jest to do, wszystko do podważenia. Mamy więc nie tylko cztery lata kryzysu ustrojowego i konstytucyjnego, ale cztery okres zawieszenia w relacjach międzynarodowych, na arenie międzynarodowej. A to, to się nazywa przerwaniem ciągłości państwa. Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku legalne władze sanacyjne uciekły z Polski, która jeszcze walczyła, to aby zapewniać ciągłość prawno-międzynarodową, prezydent Mościcki e, powołał następcę, powołał e, następcę na stanowisku premiera i powołał ministrów po to, aby nie przerwać ciągłości funkcjonowania państwa. Potem mieliśmy okres P R L u, ale mimo, że, nie uzna-, że społeczeństwo w swojej masie nie uznawało tej władzy za legalnej, to ona była legalna dla naszych partnerów prawno-międzynarodowych, instytucjonalnych. Polska istniała. Istniała Polska do dwa tysiące dziewiętnastego roku, mowa o trzeciej R P legalnie, dopóki a, grupa prymitywnych cwaniaków, prymitywnych kryminalistów, złodziei podważyła e, kwestię e, istnienia państwa, podważyła nasze interesy bezpieczeństwa i podważyła fakt istnienia Polski. Brzmi absurdalnie, ale tak jest. E, to znaczy, że każdy partner, sojusznik, ale przede wszystkim wróg, czyli Rosja, jeśli oczywiście Państwowa Komisja Wyborcza potwierdzi nielegalność kampanii wyborczej, a Sąd Najwyższy potwierdzi nielegalność mandatów ziobrystów, to Rosja może podważać a, fakt czteroletniego istnienia Polski. I to jest straszne, bo Stalin, atakując Polskę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, powoływał się na identyczny precedens. Pamiętamy wszyscy to brutalne, wstrząsające przemówienie Mołotowa, w którym ten sługus dyktatora mówił, że nie ma władz legalnych na terenie Polski, co oczywiście było kłamstwem. Nie ma funkcjonującego państwa, wobec tego możemy robić to, co robimy, czyli najechać i dokonać rozbiorów. Przed taką alternatywą niestety przez cztery lata stawiali nas ziobryści, ziobrzyści. A, ale generalnie strach pomyśleć o skutkach ekonomicznych, bo jeżeli nasi partnerzy ekonomiczni, gospodarczy uznają, że zawarli traktaty i umowy z nieistniejącym państwem lub z podmiotami nieistniejącego państwa, kontrasygnowanymi przez nieistniejącego, nielegalnego premiera czy jego ministrów, to grozi nam po prostu chaos. Chaos i załamanie, trzęsienie ziemi gospodarczej i załamanie. I to wszystko za sprawą e, ludzi o mentalności patikoti, e, ale także nie, za sprawą Kaczyńskiego, bo Kaczyński jako prawnik, jakim by nie był, musiał zdawać sobie sprawę z elementarnych konsekwencji, z konsekwencji nieprawnego, nielegalnego działania całej Zjednoczonej Prawicy i świadomie to ukrywał i akceptował, bo chciał zachować władzę, a straciłby ją wcześniej już, a nie piętnastego października, bo PiS był wspólnikiem tej zbrodni konstytucyjnej, przestępstwa katastrofalnych rozmiarów. Zatem jak wyplątać się z tej atomowej pułapki legitymizacji państwa i życia, w którą wpędzili nas ziobryści? Otóż po pierwsze, myślę, że powinni odpowiadać nie tylko sprawiedliwa czy tam suwerenna Polska, ale także PiS za zdradę stanu. I to podwójnie, bo oprócz tego, że funkcjonowali instytucjonalnie w Sejmie, rządzie nielegalnie, A to jeszcze próbowali i stworzyli równoległy system bolszewickiej dwuwładzy. Otóż Kaczyński i Ziobro skopiowali u Lenina, zwłaszcza Trockiego, system władzy równoległej, równoległej, rozbijającej podstawy demokratycznego państwa prawa. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, w lutym podkreślam, Rosjanie wyszli na ulicę, obalili cara, i, czyli poprzedni system ustrojowy, i powołali legalny, demokratyczny rząd tymczasowy, tymczasowy do wyborów dumskich, to bolszewicy odpowiedzieli tworzeniem władzy równoległej w postaci komitetów robotniczo-chłopskich, które nie uznawały władzy legalnej, tylko wydawały własne postanowienia, dekrety, zarządzenia. A tak samo bolszewicy rozbili taką samą dwuwładzą, zniszczyli armię walczącą na froncie. Otóż e, powołali takie same rady żołnierskie, które nie respektowały rozkazów swoich dowódców wojskowych w kwestii właśnie obrony i walki na froncie. Taką rolę, oprócz tego mechanizmu e, nielegalności Sejmu i rządu, e, taką rolę pełniła Nowogrodzka na czele z Kaczyńskim, czyli centralne i partyjne struktury terenowe. To jest trockizm, bo to on wymyślił strategię. Problem leży w tym, żeby faktycznie żyjemy w oparach absurdu i dalej nie jesteśmy, funkcjonuje nasze państwo na stopie nielegalnej. Bo jeśli osiemnastu posłów Sprawiedliwej Polski to przestępcy, którzy nie powinni zasiadać z tego tytułu w ławach sejmowych już od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a startują i uzyskali mandaty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to ta e, sekwencja przedłużyła się automatycznie. Oczywiście, powtarzam, jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza i Sąd Najwyższy potwierdzą nielegalne finansowanie kampanii, a więc nielegalność mandatów e, ziobrzystów, ziobrystów w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Ale taki, e, takie postanowienie i taki werdykt jest potrzebny, bo on otworzy drogę do osądzenia tych e, fałszywych posłów przez sądy powszechne z tytułu zbrodni zdrady stanu. A o charakterze kryminalnym. Jedyną metodą według mnie jest tego przecięcia węzła gordyjskiego, jakże niezwykle groźnego i od wewnątrz, i od zewnątrz dla Polski, to jest delegalizacja. Deleg- delegalizacja tak zwanej sprawiedliwej Polski, anulowanie mandatów, ale także delegalizacja PiS jako wspólnika zbrodni na czele z Kaczyńskim. I to dopiero zalegalizuje powtórnie państwo, pozwoli oczyścić aparat państwa i wprowadzić Polskę na drogę legalną, no bo inaczej to e, dalej nie mamy legalnej władzy sądowniczej. E, rząd demokratycznej większości i demokratyczna większość została wybrana prawidłowo, ale niestety z punktu widzenia naszych wrogów e, tak nie musi być. I dopóki nie zdelegalizujemy i nie osądzimy e, tych złodziei, malwersantów i zwykłych zdrajców z Solidarnej, czy przepraszam, ze Sprawiedliwej Polski i z PiSu, no to jesteśmy skazani na życie w oparach absurdu. Takie są konsekwencje działalności kryminalnej mafii prawicowej w Polsce. No i z tym niewesołym wnioskiem e, żegnam się z Państwem. Robert Cheda na kanale Jana Pińskiego. Do widzenia Państwu.